Hej! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Semper Astra. Ja mam na imię Gośka, a w dzisiejszym nagraniu opowiem o rzeczach, o których z mojego doświadczenia warto jest wiedzieć, przygotowując się do przejścia operacji usunięcia gałki ocznej albo obu gałek ocznych. Na samym początku tego nagrania chcę bardzo mocno zaznaczyć, że nie mam żadnego medycznego wykształcenia i że jestem osobą niewidomą, która sama przeszła operację usunięcia obu gałek ocznych. Przygotowując się do tego nagrania, postanowiłam, że nie będę używać żadnych stricte medycznych terminów. Jest tak dlatego, że nie chcę stawiać się w roli eksperta, kiedy opowiadam o zagadnieniach, w których nie jestem ekspertem. Myślę, że najlepiej będzie, kiedy będę do Was tak zwyczajnie mówić jak przyjaciel do przyjaciela, kiedy chce on się podzielić radą, wskazówkami albo udzielić wsparcia. Zanim przejdę do omawiania przygotowanych przeze mnie punktów, a jest ich 6, opowiem trochę o mojej własnej sytuacji, po to, żeby dać kontekst dla omawianych przeze mnie zagadnień. Otóż ja nigdy nie byłam osobą w pełni widzącą. Do 15 roku życia byłam osobą słabo widzącą i tak dla przykładu, żebyście lepiej rozumieli moją sytuację, na przykład byłam w stanie zupełnie samodzielnie się przemieszczać, czyli zupełnie samodzielnie chodziłam, nie potrzebowałam wsparcia ani innych osób, nie korzystałam też z psa przewodnika, ani też nie potrzebowałam białej laski. Mogłam też samodzielnie jeździć na rowerze, co bardzo lubiłam robić. A na przykład pisząc, to do 13 roku życia mogłam odczytać swoje pismo, kiedy do pisania używałam zwyczajnego długopisu, natomiast pomiędzy 13 a 15 rokiem życia, żeby odczytać swoje własne pismo, musiałam już pisać albo takim grubszym flamastrem, albo markerem. Będąc w szkole, mimo tego, że zawsze siedziałam w pierwszej ławce, to niestety nigdy nic nie widziałam z tablicy, albo kiedy oglądałam telewizor, to żeby widzieć, co się dzieje na ekranie, musiałam bardzo blisko siedzieć tego ekranu.
Kiedy miałam 15 lat, straciłam wzrok zupełnie i nie miałam już od tego momentu żadnego widzenia użytkowego i zaczęłam już wtedy funkcjonować jako osoba zupełnie niewidoma. I jedyne, co mogłam widzieć przez kolejne 3 lata po właśnie utracie wzroku, to było tylko światło. Natomiast kiedy miałam usuwane gałki oczne w wieku 24 lat, to już nawet nie widziałam światła. Gałki oczne miałam usunięte, ponieważ przez wiele lat chorowałam na jaskrę i wysokie ciśnienie bardzo zniszczyło moje gałki oczne i też dla ratowania wzroku, dla ratowania widzenia przeszłam przez wiele operacji, które też niestety w ostateczności bardzo zniszczyły moje oczy. I kiedy właśnie miałam 23-24 lata, to cierpiałam z powodu ciągłego bólu i też miałam dużo problemów ze zdrowiem spowodowanych przez ciągłe, bardzo silne i można powiedzieć wręcz chroniczne stany zapalne w obydwu gałkach ocznych. I moje oczy zostały usunięte po to, żebym się mogła pozbyć tego bólu i też problemów, które powodowały te ciągłe stany zapalne. I teraz przejdę do omawiania pierwszego punktu. Więc moim zdaniem niezwykle ważną rzeczą, którą koniecznie warto jest zrobić, zanim poddamy się operacji usunięcia gałki albo gałek ocznych, jest dokładne przedyskutowanie z lekarzem prowadzącym rodzaju operacji, jaka jest nam proponowana i jaka będzie dla nas najlepsza. Pokrótce wspomnę, że są co najmniej 3 rodzaje operacji usunięcia gałek ocznych i one tak pokrótce różnią się od siebie tym, ile tkanki jest usuniętej z oczodołu podczas operacji. Zupełnie innej operacji będzie wymagała osoba, która tak jak ja miała jaskrę i która miała komplikacje po jaskrze. Zupełnie innej operacji będzie wymagała osoba, która przeszła przez jakiś wypadek i to też będzie zależało, jaki był ten wypadek, jakie uszkodzenia spowodował, a też innej operacji będzie wymagała osoba, która na przykład cierpi na nowotwór i dla której ta operacja jest operacją ratującą życie.
Drugą rzeczą, ale to jest dalej w tym samym punkcie, to jest punkt B. Kolejną rzeczą, którą warto jest omówić z lekarzem, zanim poddamy się operacji usunięcia gałek ocznych, to jest to, czy będziemy mogli mieć wszczepiony implant, a jeśli tak, to jaki ten implant będzie. Implanty oczodołowe różnią się od siebie pod względem materiału, z jakiego są wykonane i też pod względem struktury. Teraz podpunkt C. <laughs> Warto też jest omówić, jaka dla nas będzie najlepsza proteza po tym, jak ten oczodół się już wygoi. Teraz pokrótce na swoim przykładzie omówię to, czym się różni implant od protezy. I pamiętajcie o tym, że w zależności od operacji tutaj te szczegóły mogą się różnić, ale ja tak dla uproszczenia odwołam się tylko do swojej sytuacji. Więc moja operacja polegała na tym, że został odcięty nerw wzrokowy, całe oko zostało usunięte, wszystkie jego ściany, natomiast zostały zachowane mięśnie, które poruszają oczami i do tych mięśni został przyszyty implant. I moim pierwszym implantem, jaki miałam, był implant ze sztucznego tworzywa i on był, można powiedzieć, zawinięty w spojówkę, czyli był totalnie otoczony moją własną tkanką i tam zaszyty w tą moją własną tkankę. I potem, kiedy się wygoiła rana pooperacyjna, to dostałam protezę, która była wykonana z akrylu i ona była dość taka cienka. I ta proteza jest oczywiście wsadzana pod powieki i opiera się na tym implancie, można powiedzieć, trochę w taki sposób, jak szkło kontaktowe opiera się na oku, kiedy człowiek ma oko. To oczywiście jest tylko takie porównanie, tak? Proteza jest naturalnie dużo większa i dużo grubsza, tylko tak jakby chcę wytłumaczyć tą mechanikę. I implant jest przyczepiony do mięśni, które go poruszają i dzięki temu proteza, która opiera się na implancie, też się porusza i dzięki temu nasze oczy, nasze protezy mogą być ruchome w takim wariancie, jakim ja miałam tą operację wykonaną. Teraz opowiem pokrótce, dlaczego to jest takie ważne, żeby być świadomym tych wszystkich opcji. Otóż, kiedy ja dowiedziałam się, że najlepszą dla mnie wyjściem jest usunięcie obu gałek ocznych, Byłam tak, można powiedzieć, zmartwiona tym, że jakby doszło w moim życiu do takiej sytuacji i byłam tak jakby zmartwiona tym, że ta strata gałek ocznych jest nieodwracalna, że w ogóle już nie miałam, można powiedzieć, jakby, wiecie, możliwości, żeby zastanawiać się nad tym, że jakieś są warianty tej operacji, że są różne implanty, że są różne protezy. W ogóle już po prostu cały czas tylko myślałam o tej nieodwracalnej stracie i nawet pamiętam, jak przez mgłę, że pani doktor mi opowiadała o tym, na czym polega sytuacja z implantem, na czym polega sytuacja z protezą, ale mi się wydaje, że już mój mózg w ogóle tych informacji nie przetwarzał i ich też nie przyjmował. I kiedy potem wiele lat temu się dowiedziałam, jakby tak do mnie dotarło, jak wiele jest opcji operacji usunięcia gałek ocznych, jak wiele jest opcji implantów, jak wiele jest opcji protez, to miałam przez chwilę taką myśl o ludzie, czy ja podjęłam najlepszą decyzję, czy ta operacja, którą ja przeszłam, była najlepsza dla mnie? I całe szczęście lekarze, którzy teraz się mną opiekują, dostarczyli mi wszystkich informacji, które upewniły mi w tym, że operacja, którą miałam, była najlepsza dla mnie i że decyzja, jaką podjęłam, też była najlepsza dla mnie i jakby nie martwię się o to, że coś przeoczyłam, że coś zaniedbałam, tak? Natomiast znam kilka takich osób, które po tym, jak się dowiedziały po wielu latach, po tym jak straciły gałki oczne, że jakby są różne wersje tej operacji, różne wersje implantów, to niestety mają takie poczucie, że mogły podjąć lepszą decyzję i że może inny rodzaj operacji byłby dla nich lepszy. Naprawdę bardzo mocno w to wierzę, że im więcej mamy informacji na temat naszego stanu zdrowia i na temat dostępnych dla nas opcji leczenia, tym lepsze decyzje możemy podjąć i tym lepiej będziemy się czuli z naszymi decyzjami. I nawet jeśli potem dojdzie do różnych komplikacji w wyniku naszego wyboru, to i tak będziemy wiedzieć, że na tamten czas nasz wybór był najlepszy i też będziemy wiedzieć, że inne wybory też mogłyby doprowadzić do komplikacji. Dlatego nie wahajcie się, żeby zadawać pytania i dajcie sobie na te pytania czas i na to, żeby przyswoić te informacje. Drugim punktem, który dzisiaj chcę omówić, jest to, że zanim poddamy się operacji usunięcia gałek ocznych albo gałki ocznej, warto jest omówić z lekarzem prowadzącym to, jak będziemy się czuli, jakie będziemy mieć odczucia zaraz po obudzeniu się po tej operacji, po zdjęciu opatrunków, w czasie rekonwalescencji, jak będzie nam się żyło z tymi protezami, implantami i tak dalej.
I teraz Wam opowiem o moim przykładzie. Otóż nie wiadomo <laughs> w ogóle dlaczego, teraz nie umiem sobie tego wytłumaczyć. Mimo tego, że ja wiedziałam, że dostanę implant, wiedziałam mniej więcej, na czym ta operacja będzie polegać, wiedziałam, że będę mieć jakąś tam ruchomość dalej mięśni, tych, które poruszają oczami, to jakoś tak, nie wiem, podświadomie, świadomie bardzo się bałam tego, że mój oczodół będzie jakoś tak strasznie głęboki i że to będzie jakieś takie przerażające doświadczenie. I też bardzo się bałam tego, jak to będzie, kiedy już nie będę mieć swoich gałek ocznych i na przykład będę mieć taki odruch, żeby na przykład chcieć popatrzeć w lewo, w prawo albo do góry, do dołu. Nie wiedziałam, jakie to będzie wrażenie nie mieć swoich oczu i właśnie mieć te implanty i protezy. I bardzo się bałam, że będę mieć takie poczucie, nie wiem, paraliżu tej części twarzy. I też bałam się tego, że ból po tej operacji będzie bólem nie do zniesienia. I wiecie, nic z tych rzeczy się nie sprawdziło. Moje oczodoły, nawet w takich momentach, kiedy miałam zapadnięte implanty, takie bardzo obkurczone, o czym potem opowiem, nigdy nie były jakoś przerażająco głębokie. Też nigdy nie straciłam kontroli nad tymi mięśniami i dalej to uczucie poruszania tymi mięśniami jest takie, jakie było, kiedy miałam gałki oczne. W zasadzie to ja nie czuję żadnej różnicy teraz, kiedy nie mam gałek ocznych, do tego, kiedy je miałam. Jedyną różnicą jest to, że już nie odczuwam tego bólu ciągłego, takiego w takim nasileniu. Oczywiście zdarzają się jakieś problemy, czasami odczuwam ból, ale to nigdy nie jest taki ból, jak był. I w zasadzie to ja bardzo rzadko tak świadomie sobie zdaję sprawę z tego, że nie mam oczu, że mam implanty i protezy. Bardzo często o tym zapominam. I też ból, który doświadczałam po operacji, on naturalnie był ból, ale to nie był taki, wiecie, ból przerażający, nie do zniesienia. Jego się dało kontrolować lekami. I ważne jest to, żebyśmy o tym pamiętali, że lekarze oczywiście nie mają wglądu w nasze myśli, nie wiedzą, czego my się obawiamy, więc pani doktor, która była moim lekarzem, pewnie się nawet nie domyślała, czego ja się obawiam, więc nie mogła <laughs> jakby zgadnąć moich myśli i odpowiedzieć na te moje pytania, których jej nie zadałam. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby zadawać te wszystkie pytania, żeby nie być samemu ze swoimi lękami i żeby być jak najlepiej przygotowanych na to, co nas może spotkać i żeby mieć jak najbardziej adekwatne wyobrażenie tego, co się wydarzy po operacji i to nam zaoszczędzi dużo strachu, dużo lęku, dużo obaw i dużo zmartwień. Trzecim punktem, który chcę dzisiaj omówić, jest to, że kiedy oczekiwałam na operację usunięcia gałek ocznych, miałam, wiecie, takie myślenie. Myślałam sobie tak, okej, Bezpowrotnie tracę gałki oczne, co jest bardzo, bardzo smutne, ale sobie tak myślałam, że okej, pozytywem będzie to, że już w końcu przestanę chodzić do lekarzy, w końcu przestanę chodzić do szpitali, w ogóle już nie będę się musiała więcej tymi oczami zajmować. I niestety tak nie jest. Oczodoły, implanty, protezy wymagają tego, żeby o nie dbać. Konieczne jest chodzenie regularne do protetyka, który dba o zdrowie naszych oczodołów, o to, że nasze protezy są dobrze dopasowane. Też protetyk sprawdza to, czy nic się niepokojącego nie dzieje w naszym oczodole i kiedy coś się zaczyna dziać, to dalej musimy udawać się do okulistów i odnoszę się znowu do swojego przykładu. Ja niestety miałam bardzo, można powiedzieć, poważne komplikacje i tutaj Wam teraz o nich opowiem. Więc niestety rok po tym, jak moje gałki oczne zostały usunięte i jak zostały wszczepione na ich miejsce implanty z tworzywa sztucznego, moje ciało odrzuciło te implanty, musiały być one zupełnie usunięte i na ich miejsce zostały wstawione implanty, które zostały zrobione z moich własnych tkanek, czyli z mojego tłuszczu i z mojej skóry. Ale niestety po parunastu latach te implanty z moich naturalnych tkanek się bardzo obkurczyły i kilka miesięcy temu przeszłam przez operację, która zrekonstruowała te implanty i teraz już jest wszystko dobrze. Jeszcze tutaj wyjaśnię, że im bardziej się te implanty obkurczały, tym musiałam mieć większe protezy i to powodowało coraz większy dyskomfort. To było tak, wiecie, jakby nosić niedopasowane buty i też niestety ciągle miałam takie poczucie suchości w tych oczodołach i to naprawdę było bardzo utrudniające życie uczucie. Natomiast dzięki tej operacji, podczas której było dołożona tkanka tłuszczowa do tych implantów, one powróciły do takiego rozmiaru, jakim jest rozmiarem optymalnym i znowu mam małe, lekkie protezy, które mi nie przeszkadzają i też jest prawidłowe nawilżenie moich oczodołów i obecnie nie odczuwam żadnych trudności. Więc jak widzicie, nawet jeśli pojawią się jakieś problemy, to w moim przypadku i też w przypadku wielu osób, z którymi mam kontakt i które doświadczyły podobnych sytuacji, Na ogół zawsze jest możliwość znalezienia rozwiązania, które zapobiegnie tym wszystkim trudnościom i które rozwiąże te wszystkie problemy. Więc mimo tego, że tutaj jest ta negatywna strona, że dalej mogą się pojawiać jakieś problemy, to jest też ten pozytyw, że na te problemy na ogół są rozwiązania. No i też pamiętajmy o tym, że nawet jeśli nic się takiego poważnego nie dzieje, to dalej musimy dbać o nasze protezy i oczodoły. Punktem czwartym jest to, że zanim poddamy się operacji przejścia usunięcia gałki albo gałek ocznych, ważne jest bardzo, żebyśmy sprawdzili i upewnili się, że nie mamy żadnych problemów ze zdrowiem, które mogą negatywnie wpłynąć na wynik tej operacji. I znowu się odwołam do własnego przykładu. Można powiedzieć, że w przeszłości miałam wiele operacji, nie tylko okulistycznych, podczas których bardzo dużo krwawiłam i po których w czasie gojenia się bardzo dużo krwawiłam. Na przykład było tak w czasie i po usunięciu, w czasie operacji i po operacji usunięcia przegrody nosowej. I było też tak w czasie i po operacji usunięcia takiej cysty, której miałam w środku szyi. I właśnie opowiedziałam podczas przygotowań do jednej z ostatnich operacji o tych problemach osobie, która robiła ze mną wywiad, i w ciągu ostatnich lat przeszłam przez wiele badań, podczas których udało się ustalić, że cierpię na zaburzenia krzepnięcia i zostałam objęta opieką przez klinikę leczenia hemofilii. Zostały dopasowane dla mnie leki, które przyjmuję przed, podczas i po operacji i dzięki tym lekom już nie krwawię nadmiernie ani w czasie operacji, ani po. I na przykład po tej ostatniej operacji, kiedy zostały ściągnięte opatrunki, nie było na nich ani kropli krwi. Jestem przekonana i też tak myślą lekarze, że prawdopodobnie wiele komplikacji, których doświadczałam w przeszłości, były spowodowane właśnie tym nadmiernym krwawieniem i też dzięki temu, że ten problem został wyeliminowany, ostatnie operacje, które miałam, zakończyły się ogromnym sukcesem. Piątym punktem, o którym chcę powiedzieć, w zasadzie ten piąty punkt, o którym chcę powiedzieć, odnosi się w szczególności do osób, które utraciły dwie gałki oczne i które utraciły te dwie gałki oczne w wieku dorosłym.
Otóż po operacji usunięcia obydwu gałek ocznych zaczęłam cierpieć z powodu zaburzeń rytmu snu i czuwania. Teraz już wiem, że te zaburzenia snu, rytmu snu i czuwania zostały spowodowane tym, że w momencie, kiedy został odcięty mój nerw wzrokowy i kiedy została usunięte moje oko razem z siatkówką, która przyjmowała informacje o tym, że jest jasno, tak, że jest światło słoneczne, te sygnały o świetle słonecznym, o świetle dnia już nie są dłużej przekazywane do mojego mózgu i mój mózg zwyczajnie nie wie, kiedy jest dzień, a kiedy jest noc i dlatego cierpię na zaburzenia rytmu snu i czuwania. Niestety ja o tym, że mogą wystąpić takie możliwości, takie komplikacje, nie zostałam poinformowana. Natomiast chcę bardzo mocno podkreślić, że tutaj nikogo o to nie obwiniam, ani nie mam pretensji. Rozumiem, że jest tak dlatego, że w dorosłym wieku bardzo mało osób traci dwie gałki oczne naraz i dlatego jest na ten temat bardzo mało informacji, nawet w artykułach medycznych, ponieważ nie ma zbyt wielu osób, na których można byłoby przeprowadzać badania kliniczne w tym temacie. I o tych komplikacjach dopiero stosunkowo niedawno zaczęto mówić i zdawać sobie z nich sprawę. Ponieważ nie wiedziałam o tym, że usunięcie gałek ocznych spowoduje u mnie takie komplikacje, przez wiele lat po tej operacji obwiniałam się sama o to, że ja nie dbam wystarczająco dobrze o higienę snu i myślałam, że to po prostu ja jakby, wiecie, że myślałam sobie, o, jestem studentką, czyli często się w nocy uczę albo rozmawiam ze znajomymi, więc nie dosypiam, więc potem jestem w dzień senna i potem jak się na przykład prześpię w dzień, to nie mogę w nocy spać. I dopiero kiedy tak naprawdę zaczęłam się przykładać do higieny, dbania o higienę snu, to było kiedy zaczęłam pracować w takim trybie, już wiecie, taką pracę na pełen etat, w takich godzinach od 9 do 5, więc już nigdy <laughs> nie ucinałam sobie żadnych drzemek w ciągu dnia.
I bardzo dbałam o to, żeby regularnie chodzić spać, regularnie wstawałam i wtedy, kiedy zobaczyłam, że ja wszystko robię, co mogę, żeby dobrze spać i żeby mieć dużo energii w ciągu dnia i to nic nie pomaga, to wtedy zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak jest, że ja mam właśnie te problemy. Poszłam do lekarza i dopiero właśnie się dowiedziałam o związku między usunięciem gałek ocznych i moimi problemami ze snem, snu i czuwania. I wiecie co, jeszcze prawdopodobnie tutaj dużą rolę odgrywało to, że ja już nie widziałam światła wcześniej. Więc dla mnie to było jakby nielogiczne, że ta operacja może być jakiś wpływ na to, że nagle po usunięciu tych gałek ocznych ja mam problemy ze snem. Natomiast teraz już rozumiem, że mimo tego, że ja nie widziałam światła, to moje oczy, moje nerwy wzrokowe i mój mózg je odbierał. Czyli ja go nie widziałam tak praktycznie, natomiast ten sygnał szedł do mojego mózgu. Natomiast kiedy moje oczy zostały usunięte, ten sygnał przestał iść do mojego mózgu. Niestety na ten problem nie ma idealnego rozwiązania i dalej się męczę z tymi zaburzeniami snu i czuwania, natomiast są jakoś częściowo działające rozwiązania i też ważne jest to, że ja teraz bardziej rozumiem ten problem, jestem dla siebie bardziej wyrozumiała i też mogę jakby innym wytłumaczyć, na czym polegają moje trudności, dzięki czemu też jakby inni ludzie bardziej jakby rozumieją te moje trudności i też mając większą świadomość tego, co stoi za problemami, jakie są ich przyczyny, chyba łatwiej jest z nimi żyć. Natomiast w tym miejscu chcę podkreślić, że te trudności nie są na tyle trudne, że one tak w zupełności rujnują życie. Dalej jestem w stanie pracować na pełen etat, cieszyć się życiem, być aktywną osobą, zajmować różnymi hobby, mieć znajomych, tylko po prostu jest to wszystko dużo trudniejsze. Ostatnim punktem, o którym chcę powiedzieć, jest punkt szósty. I jest w tym punkcie zawarte to, że kiedy poddawałam się operacji usunięcia obydwu gałek ocznych, nigdy nie przyszło mi do głowy to, że mogę mieć z tego takie, wiecie, <laughs> korzyści, które będą dla mnie taką miłą niespodzianką. I taką miłą niespodzianką jest to, że od czasów tej operacji dużo lepiej wyglądam pod względem estetycznym. I chodzi tutaj o to, że moje gałki oczne, przez to, że były bardzo zniszczone przez choroby i przez liczne operacje, one wyglądały na bardzo chore i zniszczone i nie wyglądały dobrze pod względem estetycznym. I odkąd mam protezy, które wyglądają bardzo naturalnie i bardzo ładnie, i odkąd mam też implanty, które jakby dają ruchomość tym protezom, Dostaję dużo informacji zwrotnych, że wyglądam bardzo ładnie pod względem estetycznym, co dodaje mi dużo pewności siebie, no i też wiadomo, to też bardzo cieszy, tak? Więc to jest taka rzecz, której się nigdy nie spodziewałam. Jakby wiecie, to jakby ta utrata gałek ocznych jest tak traumatyczna, że nigdy się nie myśli o tam względach estetycznych, więc to było taką naprawdę miłą niespodzianką. Na sam koniec chcę powiedzieć, że jeśli jesteście teraz w takiej sytuacji, że oczekujecie na operację usunięcia gałki albo gałek ocznych, albo jeśli ktoś z Waszych bliskich jest w takiej sytuacji, to życzę Wam dużo siły, dużo wytrwałości. Życzę Wam też, żebyście mieli dużo osób wokół siebie, które udzielą Wam wsparcia i bądźcie dla siebie dobrzy, wyrozumiali, dajcie sobie dużo czasu, bądźcie dla siebie bardzo cierpliwi. Życzę Wam dużo zdrowia, wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że te informacje, którymi się dzisiaj z Wami podzieliłam, chociaż w małym stopniu pomogą Wam przejść przez tę chwilę. I do zobaczenia w moim kolejnym nagraniu. Pa, pa!